Witajcie kochani moi drodzy, 16 kwietnia w czwartek. Jak widzicie, inna sceneria, jesteśmy w innym miejscu zupełnie, w końcu jest wiosna. Pomyślałam sobie, czemu nie zaserwować wam super doświadczenia z samego ranka, kontaktu z przyrodą. Od razu lepiej się ogląda. Większość moich filmów jest nagrywanych na zewnątrz, ponieważ tak lubię. Lubię przyrodę, mieszkam w przepięknym miejscu, lubię z niej korzystać. Teraz może jest to utrudnione, ale no cóż, przynajmniej na filmie możemy ją sobie troszeczkę pooglądać. Kochani, dzisiaj zaczynamy nową serię, jak widzicie zresztą po moim ubraniu, zmieniłam bluzkę w końcu. Zaczynamy również nowy psalm. Nie będziemy go studiować w całości, ale chciałabym zastanowić się nad takimi głównymi punktami i wyciągnąć maksimum takiego duchowego mięsa z psalmu 37. Tak więc zaczniemy dzisiaj od wersetu pierwszego i drugiego. Nie unoś się gniewem z powodu złoczyńców, ani nie zazdrość niesprawiedliwym, bo znikną tak szybko jak trawa i zwiędną jak świeża zieleń. Kwestia zazdrości dotyczy każdego z nas. Każdy z nas ma jakąś taką sferę, której może zazdrości innej osobie. Może był jakiś okres w życiu, kiedy żeśmy się porównywali z innymi i wydawało się, że ci ludzie są w lepszej pozycji, mają więcej, nie wiem, zasobów, czy też przyjaciół, mają lepsze relacje z ludźmi i w naszym sercu powstawała taka myśl, kurczę, dlaczego nie ja? Dlaczego ja tak nie potrafię? Albo dlaczego ja nie dostałam takiego pakietu startowego, jak mają inni ludzie? I ta zazdrość cały czas gdzieś tam czyha, gdzieś tam w naszym serduszku lubi się przewijać, od czasu do czasu wbija żądełko i powinna nam się wtedy zapalać tak zwana czerwona lampka. Nie zawsze to niestety ma miejsce. Czasami przychodzi po prostu pewna niechęć do ludzi, niechęć do pewnych ludzi. I oczywiście mamy swoje powody, dlaczego tych ludzi nie lubimy, dlaczego trzymamy się troszeczkę z daleka, mamy dystans, mamy takie nie do końca entuzjastyczne podejście do tych ludzi. Często korzeniem naszej zazdrości jest brak poczucia wartości w Bogu i zrozumienia tego, jak wiele Bóg nam daje, jak bardzo nam Bóg błogosławi, jak cudownie nas stworzył. Kiedy tego wszystkiego nie pojmujemy, to widzimy tylko te dobre rzeczy u innych ludzi. I one są takie wielkie, takie potężne, takie wspaniałe. A te nasze dobre rzeczy, które mamy, wydają się niepozorne. Ktoś powie, ale słuchaj, ale przecież ty masz wspaniałą rodzinę, przecież twoje dzieci są wspaniałe, one są posłuszne, one są kochające, one ci pomagają. No tak, ale ty nie znasz moich dzieci, ty w ogóle nie wiesz, o co chodzi tutaj. Inni mają o wiele lepiej. W tym psalmie czytamy, żeby nie unosić się gniewem i żeby nie zazdrościć. Czyli żeby nie oburzać się tak szybko, że ktoś coś robi albo że wydaje nam się, że on robi to niewłaściwie. Dlatego, że nie znamy wszystkich motywów serca tej osoby. Nie wiemy, dlaczego ona tak postępuje. Być może wcale nie jest taka zła, jak nam się wydaje.
Bóg mówi: odpuść i poczekaj, dlatego że jeżeli naprawdę są niesprawiedliwi, jeżeli ci ludzie naprawdę są złoczyńcami, jeżeli ci ludzie czynią coś złego w moich oczach, to sam zauważysz, że to nie będzie wiecznie, że to nie będzie na długo. Ja pomieszam im szyki, tak że nie będą mogli działać, szybko zwiędną jak trawa i już ich nie będzie. Musimy cały czas pokładać nadzieję w tym, co Bóg zrobi, a nie próbować samemu dochodzić sprawiedliwości. Tak łatwo jest porównywać się z innymi, tak łatwo czuć się gorszymi, tak łatwo jest po pozorach sądzić pewną sytuację, ponieważ nie znamy wszystkich szczegółów życia tej osoby. Czasami też mogą nam przychodzić do głowy takie myśli, że inni ludzie, którzy nie wierzą w Boga, oni mają łatwiej. Oni mają łatwiej, oni nie mają tyle skrupułów, nie muszą się zastanawiać nad takimi rzeczami jak ja. Oni nie muszą brać pod uwagę tego, co mówi Bóg, nie muszą się modlić. Im jest łatwiej, tak? Oni mogą iść tak bardziej przebojowo przez życie. Po prostu chcą i robią i wychodzi im. A ja przez to, że kocham Boga, przez to, że mam skrupuły moralne, przez to, że nie wszystko mi wolno, to jestem w gorszej sytuacji. Ja wierzę, że Bóg chciałby, żebyśmy byli dziećmi Jego, które są zadowolone z tego, jaki jest Ojciec i z tego, co Ojciec im daje, a nie takimi, które cały czas myślą, że mają za mało, że cały czas myślą, że gdzieś indziej to jest bardziej zielona trawa, że życie gdzieś tam w innym miejscu albo w innym układzie jest lepsze. Bóg pragnie, żebyśmy byli głęboko wdzięczni i zadowoleni. I żebyśmy byli głęboko dowartościowani tym, kim jesteśmy. Ponieważ Bóg nas stworzył właśnie tak, a nie inaczej i pragnie wykorzystać nasz potencjał, ten unikalny zestaw cech, który został nam wdrukowany w nasze geny, żebyśmy mogli przynieść temu światu zmianę. Żebyśmy właśnie tak, a nie inaczej mogli błogosławić innych ludzi. Tak więc, kochani, pomódlmy się teraz. Boże, ja chciałabym, żebyś Ty przeskanował moje serce. Cały czas potrzebuję tego, żebyś do mnie mówił i żebyś mi pokazywał te różne niechęci do ludzi, które mam, które wydaje mi się, że są usprawiedliwione, a tak naprawdę korzeniem tego jest zazdrość. Ja proszę, żebyś to teraz wyrwał z mojego serca, żebyś wypielił mój ogródek, tak żebym mogła być czysta przed Twoim obliczem, żebym mogła chodzić w takiej otwartości, żebym mogła chodzić we wdzięczności, cieszyć się tym, jak mnie stworzyłeś i co mi dałeś. Boże, ja Ci dziękuję za to, że Ty jesteś dobrym Bogiem i nie traktujesz jednych dzieci lepiej, a drugich gorzej, tylko wszystkich nas ukochałeś wspaniale. My Ci dziękujemy. Dziękujemy Ci za wiosnę, dziękujemy Ci za ptaki, dziękujemy Ci za wiatr, dziękujemy Ci za to, że Ty dajesz słońce, Ty dajesz nam uśmiech, każdego dnia dajesz nam energię do tego, żebyśmy mogli wstać z łóżka i iść dalej. Dziękujemy Ci, Boże, że jesteś dobry dla nas. Ja Ci dziękuję, Boże, że nie muszę się porównywać, nie muszę stawać do jakichś zawodów. Świat próbuje nas czasami ustawiać w takich boksach jak konie i sugeruje, że trwa jakiś wyścig i że ten wyścig trzeba wygrać. Ale Boże, przez to, że Ty nas znalazłeś i przez to, że nas ukochałeś, to wiemy, że już wyścig został wygrany przez Ciebie. I my już jesteśmy w bezpiecznym miejscu, nie musimy nigdzie biec, ani o nic się starać. Po prostu jesteśmy ukryci w Twoich dłoniach i Ty nas kochasz, Ty o nas dbasz. My możemy się tym rozkoszować i być po prostu Tobie wdzięcznymi. Dlatego ten dzień chcemy spędzić, będąc zadowolonymi, będąc dziećmi, które kochają swojego tatę. I wszystko, co tata robi, jest dla nich wspaniałe i cudowne. Boże, Ty bądź wywyższony. Dzisiaj chcemy Ciebie wspominać, chcemy o Tobie myśleć, chcemy też wyrażać swoje zadowolenie, tak żeby inni ludzie widzieli, że jesteśmy wdzięczni, że dziękujemy Ci za takie życie, jakie nam dajesz. Tobie niech będzie chwała. Modlimy się o to w imieniu Jezusa Chrystusa. Amen, amen, amen. Kochani, mi się o wiele lepiej modli, kiedy jestem w przyrodzie, kiedy jestem na zewnątrz. Nie wiem, jak to jest, ale <laughs> za każdym razem tak jest, że kiedy wychodzę do lasu, wychodzę na łąkę, no teraz nie mogę za bardzo, ale nawet jak wychodzę do ogródka, to przyroda po prostu pomaga myśleć o Bogu. Oczyszcza mój umysł z tego wszystkiego, co szczególnie komputer, internet próbuje mi wrzucić. Bóg tak nas stworzy, że jesteśmy częścią większej całości i dobrze o tym pamiętać. Dziękuję Wam bardzo za dzisiejszy poranek. Do zobaczenia jutro rano z Panem Bogiem. Trzymajcie się, pa pa.